Stworzyłem mój własny, pierwszy w historii C S A event na żywo. Pozwoliłem raperowi Dycha zagrać genialny koncert. Jest to na sto procent najmocniejszy troll, jaki kiedykolwiek przygotowałem i zapewne najlepsza animacja, jaką w życiu zrobiłem.
Isamu, co jest? Ja nie mogę, ty to zrobiłeś w C S-ie.
Pompa Team, co?
Koniecznie obejrzyjcie do końca, bo nie chcecie przegapić reakcji popularnych youtuberów, gdy odkryję przed nimi, że był to prank. Dobra, więc zacznijmy robić koncert Dychy. Oto mój plan. Chcę mieć przynajmniej cztery różne sceny. Pierwsza to taki wstęp, który będzie budować napięcie i klimat całego eventu. Druga to drop piosenki. Wtedy Dycha zaczyna swój kultowy taniec. Trzecia to chcę któreś z B M W Isamu, żeby zaczęło jeździć przed ekranem. A na końcu chcę zrobić jedną ostatnią finalną scenę, gdzie Dycha zrobi pozę ze swojego awataru na YouTubie. To jest plan. Teraz sprawdźmy, czy uda się i wypali to wszystko. Do pierwszej sceny odpaliłem grę, włączyłem nagrywanie, zacząłem ruszać myszką i chodzić. Potem użyłem tak chory i mało znany patent, że hej, po prostu jak macie demo po meczu, to z pliku tego dema wyeksportowałem ruch kamery gracza, który po przekompilowaniu i kilku innych powalonych akcjach nadawał się do tego, żeby użyć go jako kamera, ale już w innym programie do animowania trzy D. Potem dosłownie dodałem model Isamu, który tańczy swój kultowy taniec jego teledysków. Dodałem korektę kolorów, zanimowałem otoczenie, żeby to wszystko ożyło i masę, ale to masę innych rzeczy i wiem, brzmi to skomplikowanie, mimo tego, że nawet nie wchodziłem w szczegóły, ale ta animacja musi być dopicowana pod każdym względem. Ale zanim będę kontynuować robienie tego koncertu i prankowanie nim youtuberów, to przecież muszę to bardziej obmyśleć, bo jak po prostu powiem do youtubera: ej, patrz, co się u mnie na ekranie dzieje, jakiś event w C S-ie, szybko patrz, udostępniam ci ekran, to będzie od razu wiedział, że coś tu śmierdzi. Dlatego musiałem przed pokazaniem eventu przygotować kilka mniejszych trolli, jak dla przykładu kafelek z nowymi newsami w C S-ie, gdzie będzie info o tym, że Pompa Team będzie mieć swoje skiny. Teraz zamierzam zapytać youtuberów, czy chcą ze mną zagrać jeden v jeden w C S-ie, bo nagrywam jakiś tam mocny film. Oczywiście się zgodzą, ale czego nie będą wiedzieć, to to, że te jeden v jeden nie ma niczego tak naprawdę wspólnego z filmem. Kiedy się z nimi połączę na Discordzie, to powiem tak: lol, właśnie na moim ekranie widzę, że mam dostęp do C S A dwa. Wtedy oni się podjarają, że w sumie fajnie, że mam tutaj C S A dwa. Udostępnię im ekran, żeby to udowodnić, a oni zobaczą kafelek, że Pompa Team ma swoje skiny. Wtedy pewnie się zapytają, a co to za kolaboracja Pompa Teamu z C S-em? To kliknę w ten kafelek i wtedy odpali się event dychy. Halo?
Halo, o kurde. Ja pierdzielę, ale wstałem teraz i sobie patrzę, która godzina. I myślę sobie, kurwa, przysnę. <laughs> Gdzie ty jesteś, naleśniczku?
Nie, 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 czekaj, kurwa, włączyłem se...
A, <laughs> co, nie gramy już?
A, a czekaj, bo ja oglądałem twój film ostatni, ty masz globala, tak?
Nie mam, nie mam.
I nie, ale to może być, może być kozacko.
Ja mówię, że ja mam boostowanego z...
O!
Oj!
No i to.
N dwieście czterdzieści dziewięć będzie w moich rękach za chwilę, to będzie... Będzie masakra, tyle ci pią...
O, o, o!
O! Co to było?
Chodź, chodź tu.
Co to było, proszę pana? Tak się bawić nie będziemy.
<laughs> Gdzie ty się chowasz?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Ja cię szukam.
Ty jesteś po prawej czy po lewej?
Ona.
Widzisz mnie?
Gdzie ty jesteś?
No nad tobą.
No nie ma...
<laughs>
Aaaa!
Na shifcie przeszedłem przez całą mapę, czaisz? Jak się w górę patrzyłeś.
A, aż, aż mi się kamera zsunęła z wrażenia.
<laughs> No, właśnie ja też powinienem ci głowę walnąć.
<laughs> Głowa. No ta, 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 na pewno. No, w końcu.
I ty jeszcze w biegu mi takiego heada walnąłeś. I co? Wygrana, ja wygrałem.
Jak wy... Ej, co? Aha, cztery pięć, nie, no serio.
Stary, właśnie dostałem... O lol, zawaliście. Dostałem właśnie dostęp do C S A dwa.
Jak masz dostęp do C S A dwójki?
No dostałem teraz.
A ja dalej nie mam, nieźle, mam pięć tysięcy godzin, nie dostałem nic.
Patrz na powiadomienie, co to jest?
No i...
Właśnie.
A, pompa team! Co? Pokaż mi to.
I w ogóle Pompa Team ma swoją kolekcję? Czekaj, co jest?
Ej, co jest?
Dziś prezentujemy przedmioty od Pompa Teamu, zawierające pięć unikalnych malowań do broni, więc zajmij miejsce, przynieś ze sobą kawę i sprawdź nowe rzeczy.
Patty?
Nie no, jak y, fake, fake, trolujesz mnie.
Czemu? Czekaj, kliknę w to.
Nie ma tego, na pewno.
Aha, dobra, zaś... Dobra.
Co?
Się zastanawiam, w jakim ja filmie występuję, czy to na pewno jest jeden na jeden.
Dobra, teraz dorobiłem kilka scen do koncertu Isamu, <clears throat> to znaczy dychy, i w zasadzie to skończyłem już wszystko. Każdy szczegół został dopięty do końca i szczerze, to nigdy nie zrobiłem mocniejszej animacji. Mój ulubiony fragment to jest, jak dycha się teleportuje. Dosłownie spędziłem kilkanaście godzin na tym, żeby zrobić tę animację, która i tak w całym evencie łącznie może się pokazuje, nie wiem, przez sekundę, ale nie będę wam spoilerował, zobaczycie sami. Także teraz czas na drugi etap planu, czyli pokazanie eventu. Ale przed tym, jeżeli macie ochotę na nowy, darmowy tytuł do swojej kolekcji gier, to koniecznie obczajcie Enlisted. Szczegółowość grafiki w tej grze powala z nóg i naprawdę nie potrzebujecie mocnego kompa, aby grać, bo optymalizacja jest na najwyższym poziomie. W całej gierce szczególnie podobają mi się niesamowite efekty dźwiękowe, a innowacyjne rozwiązanie, które łączy P V P i P V E, robi cudowną robotę. Obczajcie to! Mogę sobie zarządzać własną drużyną, która ma wbudowaną sztuczną inteligencję i spersonalizować ją prawie tak jak w Simsach. No i te pole walki, czy setki celów, którymi sterują prawdziwi gracze, jest mocarne. Tyle kampanii, różnych broni czy pojazdów w jednej gierce to jeszcze nie widziałem. Osobiście uwielbiam inwazję na Normandię. Zawsze wybieram aliantów, bo po prostu uwielbiam grać Thompsonem. I na pewno spodoba wam się ta kampania, ponieważ znajdziecie tam unikalne bronie czy pojazdy, na przykład miotacz ognia, bazuka albo czołgi jumbo. Super sprawą jest też ogromny wybór broni, czołgów i floty powietrznej. Począwszy od słynnych czołgów takich jak M cztery Sherman, broni jak V G dwa. Enlisted daje opcję odblokowania giga arsenału. Ogólnie to niesamowite jest, na jaką skalę wydarzeń jest zaprojektowany Enlisted. Patrz, zaczynasz od Moskwy w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, a kończysz w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Berlinie. Coś pięknego. Musicie koniecznie pobrać Enlisted. Jeśli nie macie kompa, to ciul, bo możecie grać na Xboxie czy P S-ie. Nawet na starszych konsolach nie jest to problem. Nie zastanawiaj się, tylko pobieraj z mojego linku w opisie. Dzięki temu dostaniesz kozackie bonusy, takie jak dodatkowe bronie, konto premium czy boostery. Daję słowo, nie będziesz mógł przestać grać, tak jak cała masa graczy. Odpalaj i nie pitol, bo wojna sama się nie wygra. Dobra widzowie, więc teraz już czas na reakcję youtuberów.
Leci dźwięk.
I co to jest?
Biega. Ty postać, co się dzieje?
Liczę na reakcję, stary, do filmu. Co jest grane, stary? Co jest grane? Travis Scott? Z Fortnite'a? Co jest grane?
Ej, co jest? Ej, stary!
Co jest grane?
Nie gadaj, że ty to zrobiłeś.
Patrz to.
Nie gadaj. Jak to wygląda?
Lecimy.
Co jest?
Isamu! Dycha jak dycha!
I się cieszy Micha, no dycha.
Isamu, co jest?
Bez kitu koncert na Fortnite'owy, Travis Scott.
Co?
Się cieszy.
Ej, jakie to ma w ogóle cienie realistyczne, stary. Co jest? Jak przeleciał, ej.
Patrz to.
What the fuck?
Nie no, zajebiste.
Halo, żyjesz tam?
W tym momencie tańczę.
<laughs>
No. Ej, co jest? Ale to wygląda.
Pełnoprawny koncert, stary.
Co jest?
I uwaga.
Cała, no, cała ta nuta jest zrobiona?
No, oglądaj.
What the fuck? Co? Co?
Patrz to.
Co jest?
Patrz to, stary.
<laughs> Ja nie mogę, co jest?
<laughs> Ale się dzieje.
Ej.
O kurwa!
<laughs>
Co jest kur...
Co ty zrobiłeś?
Lecimy dalej, stary. B M lecą.
O, co tu się dzieje?
<laughs>
What the fuck?
Bębki przeleciały do jego nuty.
No.
Co jest?
No. Nie wiem.
U, u, u.
Co ty tam robisz?
Tańczę.
<laughs>
Nie jechałaś.
Ale jak ładnie ta koszulka w ogóle jego y, wygląda. Te hoodie jego.
No, z Pompa Teamu.
Co jest?
Jeszcze ma ten bandamę pompa teamu.
No. I logo z Pompa Teamu. I teraz.
Ci się chce.
I patrz to, stary, co tu się dzieje? Stary, jestem podjarany.
Ale to fajnie. Ja nie mogę, że ty to zrobiłeś w C S-ie.
No.
Co jest?
<laughs>
Ja pierdolę, stary, zajebiste.
What the fuck? Jak daj zawali!
Mocne, mocne.
Lepiej niż...
Jaki efekt? Co jest?
<laughs>
Ty, <laughs> Jezu, on wygląda, jakby pod się był z bliska.
To jest event C S G O, na jaki nie zasługujemy, nie?
Co jest? Weźcie smok. Co jest? Jaki efekt?
Ej, jeszcze nie potańczyłem. <laughs>
<laughs> Mocne w chuj.
Jak oceniasz?
Chciałbym zatańczyć jeszcze raz, tak oceniam, zajebiste.
<laughs>
<laughs>
Wow, what the fuck? Ej, rozwaliłeś mi głowę.
Ja... Jak oceniasz, stary?
dziesięć na dziesięć. Ej, serio, to genialnie wyglądało, to dobrze wyglądało.
Nie gadaj, że ten event się skończył.
No.
Ej, zarąbiste, ja nie mogę. Ej, jak to ci dobrze wyszło w ogóle, nie? Ja, no siada, w sensie, normalnie jakbym rodem się czuł w Fortnite, jak był event Travisa Scotta.
Siada ci to? <laughs> No właśnie.
Daję dziesięć na dziesięć. W sensie, nie widziałem, żeby ktoś zrobił coś podobnego w C S-ie.
No i sztos.
No dziesięć na dziesięć. Jakbym generalnie to zobaczył na Reddicie, to bym w ogóle nie powiedział, że to Polak zrobił, nie?
Także dzięki za oglądanie, wbijajcie na moje inne filmy i nie zapomnijcie sobie pobrać Enlisted u siebie na P C-tach, PlayStation i Xboxa, bo rejestrując się z mojego linku zgarniacie kozackie bonusy takie jak wiele broni, żołnierzy, a także konto premium. Także pobierajcie koniecznie.